Hej, jesteśmy zespół M E M. Pochodzimy z mieszanych miejscowości, z Lubartowa, z Lublina i okolic. Skład nasz zespołu kroił się na sześć osób. Jesteśmy tak, tutaj Wojtek z Lublina, Filip z Lublina, Maciej z Lubartowa, ja z Lubartowa, Przemek z Michowa i tam Wojtek z Lubartowa. Gramy ze sobą już jakiś czas. Nasza współpraca się naprawdę bardzo dobrze rozwija. E, każdy coś znajduje w naszej muzyce i, i <laughs> wszyscy są zadowoleni z, nas, z, naszej, z, naszej, z naszej twórczości.
Zajęliście trzecie miejsce w konkursie. Możesz powiedzieć, jaki to konkurs był?
Eee, tak.
A, to może ja powiem. Ty to może nie pamiętasz. E, to był przegląd młodych talentów w Chorzowie imienia Mirka Breguły. W dwa tysiące dziewiątym roku trzecie miejsce zajęliśmy spośród czterdziestu dwóch kapel, tak? Tak. czterdzieści dwie kapele występowały. Jury właśnie wyłoniło trójkę finalistów, no i między innymi myśmy się znaleźli w tym gronie. No i to sukces duży dla nas niewątpliwie, no bo tak daleko od domu, szczerze mówiąc, też kryteria, żeby dostać się na ten festiwal, były dosyć spore. Też komisja była e, dosyć wymagająca.
Tak.
Olek Klepacz między innymi, e, Andrzej Lampert z zespołu P I N.
Lamper.
Także no duży sukces dla nas, no i to nas e, no ktoś pobudziło, żeby po prostu dalej tworzyć e, w tym kierunku, iść, budować zespół, nowe numery robić, no i grać ludziom po prostu na, na festiwalach, na przeglądach.
Teraz re... obecnie, obecnie teraz rezolujemy naszą następną nagrodę, czyli profesjonalny teledysk, który dostaliśmy w, na, przez, na festiwalu e, w, tak, Zgrzyty w Białymstoku.
Zgrzyty, Zgrzyty w Białymstoku.
Jest to profesjonalny festiwal e, ufundowany przez Akademię Łódzką, Łódzką Filmówkę Akad- z, z Akademii, prawda? I myśl, miejmy nadzieję, że to wszystko się zapie na ostatni guzik i mamy nadzieję, że w tym roku e, Lubartów i okolice i cała Lubelszczyzna będzie mogła podziwiać nasz teledysk.
Nagrodę wygraliśmy tam, teledysk.
No i my razem z nimi.
Pierwszy raz gracie dla orkiestry?
Nie, to jest nas, nasz e, drugi występ. I na pewno się będziemy dobrze bawili tak jak na pierwszym, tak jak i na drugim występie.
Pomijając to, co się działo w piątek, dzisiaj e, atrakcje od samego rana. Wystartowaliśmy o godzinie dziewiątej. Rozstawiły się już pierwsze, pierwsze grupki kwestujące. O godzinie dziesiątej tam odbyła się e, loteria. Później o godzinie trzynastej trzydzieści były e, zabawy dla dzieci. O godzinie szesnastej licytacja, o godzinie dwudziestej planujemy światełko do nieba, jeśli nic nie będzie, żadnych poślizgów.
No właśnie, lepiej nie.
Znajomi, przyjaciele mówią, że jesteś człowiekiem orkiestrą. Każde drzwi praktycznie nie stoją zamknięte przed tobą. Jak ty to robisz, że po, po, po prostu organizujesz to wszystko? Potrafisz wejść, przekonać.
Nie jestem człowiekiem orkiestrą. Ojejku, jest, jest mnóstwo osób, które są chętne do współpracy. No. To nie jest tak, że ja wchodzę, ja organizuję. Organizuje to grupa ludzi. Sam pewnie też bym niewiele zrobił. No, w tej chwili, w tym roku nawet przyznam się, że troszkę tak się obijałem. Yy, mamy nową szefową, która to wszystko koordynowała. A praca, no tak jak mówiłem, to jest praca całej grupy ludzi. A wejść, załatwić, po prostu trzeba troszkę pozwonić, troszkę pochodzić, troszkę po, pouśmiechać się. Jest wiele osób, wiele instytucji, które naprawdę bardzo chętnie włączają się w działania orkiestry. No tylko trzeba po prostu się do nich uśmiechnąć.
Ale masz rodzinę i znajdujesz na to zawsze czas. Zawsze co roku przygotowujesz to o wiele wcześniej niż to, niż to jest powiedziane, niż to jest zaplanowane, a jednak.
Ojejku, no, no działam w, w orkiestrze od początku. Chyba, jestem chyba jedyną osobą w Lubartowie, która brała udział we wszystkich finałach. Yy, a rodzina? Ojejku, rodzina też, <laughs> też się udziela. Yy, moi, moi synowie przez wiele lat też zbierali. No w tym roku tylko, tylko jeden z moich synów brał udział, ale no, moja rodzina też, też jest przyzwyczajona i też w jakimś tam stopniu od orkiestry do orkiestry yy, żyjemy. Bo wiadomo, przygotowania do finału już są, już są wcześniej, już są w lecie, już są na jesieni. No i co, coś tam wspólnie robimy, no jako rodzina również.
Prowadziłeś aukcję. Jak myślisz, jaką kwotę mogliście tutaj zlicytować?
Yy, no nie wiem, myślę, że na pewno ponad trzy tysiące. Yy, aukcja jak zwykle jest jednym z głównych punktów programu yy, orkiestry w Lubartowie. Jest przy tym kupę zabawy. W tym roku była magia wracających przedmiotów, przedmioty, które yy, wracały na licytację, były kilkakrotnie licytowane, sprzedawane, licytowane, sprzedawane, wracały przedmioty licytowane w ubiegłym roku. Ofiarodawców mamy wspaniałych, no w Lubartowie są naprawdę wspaniali ludzie i, i naprawdę bardzo chętni, ludzie o, o wielkich, wielkich sercach, ludzie wrażliwi i ludzie, którzy rzeczywiście z orkiestrą są związani Mnóstwo ludzi w Lubartowie czuje się bardzo blisko związanych z orkiestrą i to już od, od wielu, wielu lat są ludzie, na których zawsze możemy liczyć, są instytucje, na które zawsze możemy liczyć. I, no i co roku, co roku pukamy do ich drzwi, co roku wychodzi, wychodzimy zadowoleni.